Dzień dobry, witam w osiemnastym odcinku o misji świętego Ottona na Pomorzu. Poprzedni odcinek kończyliśmy na tym, że święty Otton wybrał się z Wolina do Szczecina, bo Wolinianie postawili jako warunek, ochrzczą się, jak pierwszy się ochrzci Szczecin. Szczecin w tamtych czasach był uznawany za matkę miast Pomorza. W trzynastym wieku był już najważniejszym ośrodkiem na Pomorzu. Pamiętajmy, że Pomorze nie kończyło się tak jak dzisiaj na Odrze, tylko jeszcze na zachód tam różne plemiona żyły. Sto lat wcześniej najpotężniejszy był Wolin. Szczecin był od niego uzależniony. No ale tak jak już mówiłem przy, na, w odcinkach poświęconych Wolinowi, że y, historia sprawiła, że, y, że nie było, że Wolin stracił na znaczeniu. Gród, w grodzie mieszkało około pięciu tysięcy ludzi razem z, z, z podgrodziem. Stał na głównym wzgórzu, miał ważną świątynię, tak wtedy mówiono kącinę, czy teraz się mówi kącinę pogańską. Była tam siedziba księcia pomorskiego, Warcisława, jedna z kilku jego siedzib. I dom, w którym obradowała starszyzna. Było, tak jak już to też wcześniej, w wcześniejszych odcinkach mówiłem, że Słowianie mieli taki system, że decyzje były podejmowane demokratycznie na wiecu. Niektóre decyzje wymagały wręcz jednomyślności wszystkich. Natomiast oprócz tego, że każdy miał głos, to wiadomo, że istnieli ważniejsi, bogatsi, tak zwana starszyzna, która przygotowywała to, co na wiecu ma być. W Szczecinie czczono Trygława i to taką religię nazywamy monolatrią, bo czczono tylko jednego Boga, nie kwestionując, że inni istnieją. Ale nie było kultu innych bóstw, tylko Trygław. Mieszkańcy radzili się całego Pomorza, radzili się wyroczni. Do wyroczni używano konia opasłego, dużego, który nigdy nie pracował.
I na przykład wróżba dotycząca powodzenia lub niepowodzenia wyprawy wojennej polegała na tym, że ustawiano, rozkładano dzidy, przeprowadzano konia i jeżeli ten koń przeszedł między tymi dzidami, żadnej z nich nie, nie potrąciwszy, wówczas wyprawa miała gwarantowane powodzenie. Jeżeli te dzidy potrącił, z wyprawy rezygnowano. Tak wyglądało to miasto z bardzo silnym kultem Trygława, z silną kastą kapłańską. No i w następnym odcinku zobaczymy, czy świętemu Ottonowi uda się osiągnąć w tym mieście sukces.